Czy fikcja może stać się przerażającą rzeczywistością? 15 lat temu stworzyłem świat w powieści Zarzynane Miasto. To historia o wojnie, manipulacji i cierpieniu. Dziś, gdy patrzymy na nasz świat, jej przesłanie brzmi jak ostrzeżenie. Pomezania była symbolem pokoju i współpracy, krainą, gdzie różnorodność tworzyła harmonię. Ale fałszywe oskarżenia i propaganda obróciły ją w ruiny. Czy to nie przypomina wam współczesności? Ludzie ginęli za wolność, za odmowę podporządkowania się nowym porządkom. Krzyże, klatki, obozy, symbole wojny i ucisku. Ale w tej ciemności była nadzieja. Bohaterowie jak Darkar i Sinoe walczyli o to, co zostało. Walczyli o to, by przypomnieć światu, że prawda i wolność są najcenniejsze. Zarzynane Miasto to już nie fikcja, to lustro rzeczywistości. Czy możemy zmienić bieg historii? To pytanie dla nas wszystkich. Zapraszam do refleksji.